Dobry wieczór, jest mi miło wszystkich znów powitać w dwudziestej czwartej sesji akcji dyplomowej dwa tysiące dwadzieścia jeden organizowanej przez Radomską Grupę Radiową. Dla przypomnienia operator Daniel Q T H Piaseczno koło Warszawy, Karol G zero dwa, Maria Barbara. Mój znak to Stefan Paweł pięć, Celina, Wanda Celina. Marianowi jak zwykle bardzo ładnie poszło na falach krótkich. Kilka nowych znaków się pojawiło, a my tu dzisiaj zaczynamy. trzy, dwa, jeden, zapraszam.
Stefan Paweł pięć, Ludwik Olga Tadeusz.
Bardzo duży pile-up, pięknie. Stefan Paweł pięć, Ludwik, Olga, Tadeusz. Witaj Tomek, gwiazdeczka leci do Ciebie. sześćdziesiąt na plusie, jeden punkt w akcji dyplomowej, proszę.
Dziękuję, Daniel, dla Ciebie pięć dziewięć plus sześćdziesiąt. Pozdrawiam.
Dziękuję bardzo. Stefan Paweł pięć, Jadwiga Tadeusz Olga, witaj Tadziu, sześćdziesiąt ponad na plusie, jeden punkt w akcji dyplomowej, proszę.
Witam serdecznie, ponad sześćdziesiąt, dzięki, pozdrawiam tymczasem.
Ok, serdecznie dziękuję. Zapraszam na następną stację.
Stefan Quebec pięć, Paweł
Oj, dużo stacji. Jeszcze raz Stefan Quebec była stacja.
Stefan pięć, Paweł Tadeusz Zygmunt.
Stefan Quebec pięć, Paweł Tadeusz Zygmunt, gwiazdeczka leci, witaj Piotrek, sześćdziesiąt ponad na plusie, jeden punkt w akcji dyplomowej, proszę.
Dzięki Danielu, u mnie pełną skalę tu mi zamykasz, bardzo ładny, mocny sygnał. E, zapisz jeszcze S P pięć P O T, bardzo Ci dziękuję i do następnego.
Ok, super, dodajemy stację klubową, Stefan Paweł pięć, Paweł Olga Tadeusz, ok, dziękuję i zapraszam na następną stację.
S pięć.
Stefan Quebec pięć, Jadwiga Urszula Tadeusz.
Ok, Stefan Quebec pięć, Jadwiga Urszula Tadeusz, witaj Tomek, sześćdziesiąt na plusie, ponad oczywiście i jeden punkt w akcji dyplomowej, proszę.
Tak, moje imię Tomek, dziękuję za punkt i no i do, do, do później ewentualnie.
Ok, super, dziękuję Tomek za zgłoszenie, do później. Proszę bardzo stację Stefan Paweł pięć, Irena Dorota Roman.
Stefan Paweł pięć, Urszula Adam Olga.
Ok, Andrzej nie usłyszał. Stefan Paweł pięć, Urszula Adam Olga, witaj Zenek, trzydzieści pięć na plus, jeden punkt w akcji dyplomowej, proszę.
Okej, Danielu, dla Ciebie piątka, dziewiątka, czterdzieści pięć na plusie. I dziękuję, wykorzystałem akcję nieobecności Andrzeja. Pozdrawiam i do następnych łączności.
Ok, super, dziękuję za zgłoszenie. Zapraszam na następną stację.
To jest Q pięć Paweł Ewa. Stefan Olga.
Ok, mamy dwie stacje. Najpierw Stefan Quebec pięć, Paweł Ewa, witaj Bolek, gwiazdka leci do Ciebie, sześćdziesiąt ponad na plusie, proszę.
Wszystko dla Ciebie, hej, hej.
Ok, druga stacja to jest Stefan Paweł pięć, Stefan Olga, gwiazdeczka leci. I dwadzieścia pięć na plusie było, proszę.
Cześć Daniel, w twoją stronę to samo. Dzięki, do kolejnych.
Ok, dziękuję Sebastian, zapraszam na następną stację.
Stefan Paweł pięć, Cezary Wanda Quebec Q R P.
Stefan Paweł pięć, Celina Wanda Quebec, witaj Marek pięć siedem i jeden punkt w akcji dyplomowej, proszę.
Witaj Daniel pięć dziewięć plus trzydzieści, Marek Białobrzegi nadaje z mocą pięciu watów. Pozdrawiam.
Ok, serdecznie dziękuję Marku za zgłoszenie. Q R P to sobie podkreślamy, bo jest nowa, nowa metoda tutaj, żeby tam się później znaki nie, nie myliły, nie, nie, nie dublowały. Zapraszam na następną stację.
S Q pięć Ludwik Stefan.
Stefan Quebec pięć, Ludwik Stefan, witaj Łukasz, pięć dwa dzisiaj dla Ciebie, jakieś tam ryczenie na końcu było, także nie wiem co to było, ale jest, proszę bardzo.
No cześć, witam. Dla Ciebie piątka, piątka. Eee, dzięki za odpowiedź.
Oj, straszna jest ta końcówka, to taki, nie wiem co to jest, ale strasznie, strasznie ryczy na końcu. Sygnał był od pięć pięć do pięć sześć, teraz się bujnął, także jak zwykle warunki się zmieniają. Super Łukasz, dziękuję za, za zgłoszenie. Zapraszam na następną stację.
P siedem Henryk Olga.
No, były dwie stacje, najpierw Stefan Paweł siedem, Halina Olga. Yy, Nie przyjrzałem się, ale chyba pięć na plusie było, proszę.
Witam Daniel, pięć dziewięć plus dziesięć decybeli. Ja tak odbieram dzisiaj. P pięć C W C, S P siedem Henryk Olga.
Ok, pięć na plusie, tak jak najbardziej. Super, dziękuję za zgłoszenie. Zapraszam na następną stację.
S P pięć Irena Dorota Roman.
Też dwie stacje słyszałem. Stefan Paweł pięć, Irena Dorota, Roman, witaj Andrzej. Po raz drugi. sześćdziesiąt na plusie i jeden punkt w akcji, proszę.
Aha, to nie wiem, czy mnie zalogowali, bo tam uciekłem gdzie indziej. Yy, to będą w takim razie dwa punkty. Dzięki, na razie, hej.
Nie zalogowałem wcześniej, sześćdziesiąt ponad teraz było. Nie zalogowałem wcześniej, bo nie odpowiedziałeś na moje zawołanie. W każdym razie dziękuję i zapraszam na następną stację. Oj, dużo dalekich stacji, ale chyba Stefan Ewa Paweł był. Jeżeli tak, to proszę.
Stefan Quebec osiem, Stefan Ewa Paweł pięć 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 pięć, Darek Kraśnik, proszę.
Ok, pięć dwa, pięć jeden, pięć trzy, także witam, witam bardzo ładnie dzisiaj to leci. Super, dzięki za pięć pięć. I oczywiście jeden punkt w akcji dyplomowej. Dziękuję za zgłoszenie, zapraszam na następną stację. Nieczytelnie jeszcze raz próbujemy.
Nie, niestety nie jestem w stanie wyłapać. Poczekamy na górkę i wtedy, wtedy spróbujemy. Zapraszam na następną stację.
S Q pięć N W O.
Stefan Paweł siedem, Maria Tadeusz Urszula, witaj. Zbyszek pięć jeden dzisiaj dla Ciebie. Jeden punkt w akcji dyplomowej.
Okej, okej, cześć Daniel, witam. No także z jednym sześć, w tej chwili pięć trzy, odbieram piątka, trójka. Dziękuję i do kolejnej.
Ok, super, dziękuję Zbyszku. Stefan Quebec pięć, Natalia, Wanda, Olga, witaj. Radek sześćdziesiąt ponad na plusie, proszę.
Dzień dobry, witaj, witaj. Dzisiaj nie Q R P z pełnej mocy, żeby tam dalej też usłyszały stację. Witaj, dzięki za jeden punkt, u mnie też jesteś na maksa.
Ok, dziękuję bardzo. Zapraszam na następną stację.
Stefan Quebec.
E, witam, S P pięć G O, nadaję z Q R P.
Stefan Paweł pięć, Grażyna Olga, podkreślamy, bo Q R P, oczywiście sześćdziesiąt ponad na plusie i jeden punkt w akcji dyplomowej, proszę.
O, dziękuję Ci, dziękuję Ci, bardzo ładnie słychać, bardzo ładnie zalatuje.
O, i słyszymy tam jeszcze, jeszcze mamy, mamy gdzieś przyległości, oczywiście pozdrawiamy, cześć, mówimy. Proszę następną stację.
Stefan Quebec pięć, Stefan Urszula Irena.
Stefan Quebec pięć, Stefan, Urszula, Irena, pięć pięć, czyli rozumiem jest Q R P i, i od razu podkreślamy jeden punkt akcji dyplomowej, proszę.
Dziękuję za punkcik, potwierdzam Q R P. No ty, Danielu, dzisiaj u mnie tutaj na pięć dziewięć do plus sześćdziesięciu, także warunki widać są podniesione. Także, także bardzo fajnie to idzie. S P pięć C W C, S P pięć S U Adam.
Ok, bardzo fajnie, no dzisiaj nadaję mocą stu watów, także jak najbardziej te, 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 te sygnały są troszeczkę mocniejsze, ale chyba w przyszłym tygodniu zrobimy, że będę nadawał mocą pięciu watów albo jeszcze mniej i zobaczymy, jak to poleci. E, super, dziękuję za zgłoszenie. Zapraszam na następną stację. Jeszcze raz próbujemy, bo jest, jestem w stanie wyłapać, także jeszcze raz próbujemy. No nie, ciut za słaby sygnał, ciut za słaby sygnał, przykro mi, przykro mi. Próbujemy jeszcze, jeszcze poczekamy na górkę i, i, i wtedy. Zapraszam na następną stację.
Stefan Olga pięć, Celina Adam Ludwik.
Q R P.
Stefan Olga pięć, Celina Adam Ludwik, czterdzieści na plus, jeden punkt w akcji dyplomowej, proszę.
Okej, cześć, Daniel pięć dziewięć plus czterdzieści, plus sześćdziesiąt, dziękuję, miłego wieczoru, cześć.
Dziękuję za zgłoszenie, miłego. Stacja Q R P była, proszę.
Stefan Quebec pięć, Natalia Wanda Barbara, Q R P.
Stefan Quebec pięć, Natalia Wanda Barbara Q R P, czyli podkreślamy. pięć pięć dla Ciebie, bardzo ładnie to leci i jeden punkt w akcji.
E, Stefan Paweł pięć C W C, tutaj Stefan Quebec pięć, Natalia Wanda Barbara, Q R P. E, Tomek Warka, pozdrawiam, również pięć dziewięć, dziękuję.
Nawet pięć cztery w tym wejściu. Super, dziękuję, pozdrawiam Tomku i zapraszam na następną stację.
No i kurczę, za słaby sygnał. Jeszcze poczekajmy na górkę. Mamy w tej chwili około dziewiątej minuty, także mamy jeszcze sześć, może nam się, może nam się tutaj to no, uda. Wywołanie w akcji dyplomowej dwadzieścia dwadzieścia jeden, sesja dwudziesta czwarta na wywołaniu Stefan Paweł pięć, Celina Wanda Celina, zapraszam. No przykro mi, niestety nie jestem w stanie odebrać sygnału. No jakby może tam chociaż jeszcze ze dwadzieścia watów do, byś dołożył, to może by to przeleciało, ale tak, to czekajmy na górkę. Zapraszam na następną stację.
Paweł Adam Paweł wołał cię z czwartego okręgu. Informacyjnie.
Łukasz, dzięki za podrzutkę. No dobra, próbujemy to. Proszę mikrofon do czwartego okręgu. No jest to za słaby sygnał. Niestety nie jestem w stanie, nie jestem w stanie przeczytać. Dosłownie ledwiutko przebija squelcha, nie jestem w stanie przeczytać. Ale próbujemy. Jeszcze raz mikrofon do czwartego okręgu, do Orzysza, proszę. Nie jestem w stanie odebrać, przykro mi. Próbujemy, czekamy na górkę, mamy jeszcze nie, niecałe pięć minut, także powinno nam się udać. Ale będę zwracał uwagę i co jakiś czas przekażę mikrofon do, do czwartego okręgu. Ale najlepiej, żebyś się zgłaszał, bo ty słyszysz, kiedy jest górka. Także, także tak. Zapraszam na następną stację.
Pięć.
pięć Tadeusz Ewa.
Stefan Quebec pięć, Adam Karol Yokohama. Witaj Marian. czterdzieści na plus jeden punkt w akcji dyplomowej, proszę.
Witam Daniel, pozdrawiam, dzięki za punkt, do kolejny.
A trzydzieści pięć było, także tak. Była druga stacja z Marianem, proszę.
Halina Franek pięć Paweł.
Halina Franek pięć, Paweł, witaj Paweł, dziewięć plus pięć, jeden punkt w akcji dyplomowej. Rozumiem, że Q R P, także od razu podkreślamy, proszę.
Tak jest, Q R P. Dziękuję bardzo Danielu i do usłyszenia. S P pięć C W C, Halina Franek pięć Paweł.
Serdeczne dzięki, zapraszam na następną stację.
Stefan Paweł pięć Tadeusz Ewa.
Stefan Paweł pięć, Tadeusz Ewa. pięćdziesiąt na plusie, ale modulacji to dosłownie trzy procent. I jeden punkt w akcji dyplomowej, proszę.
No witam cię serdecznie. dwadzieścia decybeli, Mariusz Q D K Radzymin.
Ok, czterdzieści pięć, teraz sygnał troszeczkę spadł, ale modulacja to jest, wiesz, to ledwo, ledwo słychać jest. Yy, także jakbyś miał możliwość dodania czegoś więcej, to by to nam sprawiało wszystkim komfort. Dziękuję za zgłoszenie, zapraszam na następną stację.
Stefan Quebec osiem, Jadwiga Barbara.
Stefan Quebec osiem, Jadwiga Barbara. Witamy Ryki. Sygnał był od pięć dwa do pięć trzy i modulacja bardzo ładna. Proszę bardzo, rozumiem, że Q R P. Także mikrofon do Ciebie.
Stefan Paweł pięć, Celina Wanda Celina, Stefan Quebec osiem, Jadwiga Barbara. Dobry wieczór, Danielu, na wstępie poprawka, dzisiaj nadaję z mocą pięćdziesiąt whisky, także to na pewno nie będzie Q R P. Dziękuję za jeden punkcik i do usłyszenia za tydzień. Tu Stefan Quebec osiem, Jadwiga Barbara.
A to zaskakująca ta nasza babcia propagacja, bo, bo, bo było pięć trzy, ale czytelność jest dosłownie stuprocentowa, także spokojnie, jakbym nie patrzył na wskaźnik, to bym dał pięć dziewięć, także, także ale tu wskaźnik tyle pokazuje, więc mówię ile jest. Super, dziękuję za zgłoszenie, pozdrowienia. Zapraszam na następną stację. Olga jakaś, Olga jeszcze raz. Stefan Paweł cztery Olga, czy to dobrze? Olga czytam na końcu, ale na początku nie mogę. Jeszcze raz próbujemy. No niestety, już przysiadły warunki, brak, brakuje pół decybela do czytelności, ale dobra, spróbujmy jeszcze raz, może się uda. No nie, niestety, niestety. Olgę wyłapałem nie, na, na końcu, nie, nic, nic więcej. Yy, mamy coraz mniej czasu, także zapraszam na następną stację. Wywołanie w akcji dyplomowej dwa tysiące dwadzieścia jeden organizowanej przez Radomską Grupę Radiową. Więcej informacji halina franek kropka radom kropka p l. Tu Stefan Paweł pięć, Celina Wanda Celina na wywołaniu. No i jest za słaby sygnał. No niestety jest sygnał za słaby. Tu Squelch otwiera, ale czytelności praktycznie nie ma. Próbujmy. Mamy jeszcze, jeszcze minutę. Próbujemy, proszę bardzo. Przykro mi, zapraszam na następną stację. Ostatnie wywołania, bo jeszcze rozdaję punkty dla chętnych. Proszę bardzo, tu Stefan Paweł pięć, Celina Wanda Celina, zapraszam. Niestety nie jestem w stanie przeczytać, ale próbujmy jeszcze raz, mamy pół minuty. Super, odebrałem. Stefan Quebec trzy, Olga, pięknie. Jest to, czytelność jest trzy, sygnał jest do pół S A, czyli trzy zero pięć dla Ciebie, trzy jeden, czasami do cztery jeden. Super, zaliczone. Udało się, zmęczyliśmy. Jeden punkt w akcji dyplomowej, dzięki. Ok, super, ostatnie wywołanie.
Czas mija. Dziękuję wszystkim za wzięcie udziału. Dziękuję cierpliwym i niecierpliwym i zapraszam teraz do Marcina na częstotliwość czterysta trzydzieści dziewięć dziewięćset. Anteny kierujemy na Radom. Do usłyszenia wszystkim i zapraszam za tydzień również tutaj do zabawy. Tu Stefan Paweł pięć, Celina Wanda Celina. Dziękuję.